Cześć, jestem Maciek, mieszkam w kamperze na stałe e, i dzisiaj jedziemy na wycieczkę z ekipą. Heja! Tak, zapakowaliśmy się wszyscy, wyjeżdżamy ze Slough i uderzymy jednak na wodospad, dlatego że na e, Snowdonie strasznie wieje, więc trzeba jednak uważać. Okej, zbieramy się i jedziemy, bo mamy długą drogę przed nami. Dojechaliśmy pod wodospady, zaparkowany jest kamper, ekipa jest gotowa, wodoodporna i wbijamy pod jeden z większych kamper, kamperów, <laughs> pod jeden z większych e, wodospadów. To jest całkiem niedaleko, taki mały spacer, szczególnie że dojechaliśmy dość e, późno i tego dnia nie zostało jeszcze dużo, więc to będzie taka rozgrzewka spacerowa, później zrobimy taką małą e, wigilię kamperową, a jutro będzie taki jeden z większych spacerów. Spacerek nie będzie długi, piękna rzeka, porywista. Szukamy miejsca do morsowania jakiegoś fajnego. Tylko uwaga, bo błotko jest. Najbardziej mi się podoba, że przypadkowo peleryna na plecach jest w kolorze mojej czapki. I to mi się najbardziej podoba dzisiaj. <laughs> Takie um, przypadkowe zbiegi okoliczności, które pasują do siebie i to jest fajne już. W ogóle cieszę się, że w końcu dojechaliśmy tutaj, bo po drodze strasznie wiało. E, musiałem być skupiony na drodze. Wielki kamper działa jak żagiel i to jest dość ciężko się prowadzić, szczerze mówiąc. Musiałem być cały czas skupiony, skoncentrowany, ręce bolą, trochę tutaj musiałem rozruszać głowę i teraz już jestem szczęśliwy, że jesteśmy na miejscu, że możemy już zacząć brać i zwiedzać. I pomimo tego, że troszeczkę pada, to tylko troszeczkę i to jest właśnie taki urok i będzie, te wodospady będą fajniejsze, piękniejsze i teraz zobaczymy, co inni tutaj, jak inni odbiorą te, ten wodospad.
Kierownik wycieczki dzisiaj e, robi challenge i próbuje wejść przy dużym przypływie wody, e, próbuje wejść za wodospad, gdziekolwiek on się znajduje, ale się znajduje. I e, pokazał nam właśnie trasę e, challenge'u naszego dzisiejszego. E, teraz tylko kwestia, kto z nas tam dzisiaj wejdzie.
Właśnie jestem za wodospadem. Mam tak mokre okulary, że nic nie widać. Ale jest mega, że można wejść na taki wielki wodospad. To jest moc. To jest moc. <laughs>
Mistrzu, udało się! Jesteśmy, mamy challenge!
To jest coś niesamowitego. To jest... To jest siła. Jak się czujesz?
Bardzo świetnie. Także jest super, mokro, ale jest elegancko. Merry Christmas! Zdrowych, wesołych świąt dla wszystkich.
Życzymy wszystkim wesołych świąt!
Bardzo fajnie, bardzo fajna przygoda.
Bar tak. Dziękujemy za, za świąteczny hiking. I jesteśmy pod wielkim wrażeniem zdobycia naszego challenge'u dzisiejszego. Także polecamy każdemu.
No to chyba był taki dzisiejszy mały challenge.
Jeżeli podróżować, to tylko z Maćkiem.
Uważaj tutaj.
I
Good girl, go. Go. Good girl. I z takiego małego strumyczka robi się ten wodospadzik, ale ten, ten mniejszy oczywiście. Tymczasem my idziemy dalej. Jak ci się podoba to miejsce?
Za cenzura.
<laughs>
Super.
Hator, cześć. Co robisz u mnie w kamperze? Scott. I jest palemka. Jest wesołych świąt! Wesołych świąt wszystkim życzymy. Z prosto z kampera. To jest teraz, co się dzieje? Transformacja kampera. Był stolik tutaj, a jest łóżko. Jest łóżko, dwójeczka.
Ale łóżko czy dwójeczka?
<laughs> Jest łóżko dwójeczka, dwójeczka jest z tyłu kampera, jakby ktoś potrzebował zrobić. Tu jest jedyneczka. E, teoretycznie można z tego zrobić jedno wielkie łóżko, ale moja wersja tego jest taka, że tu jest małe przejście w tym momencie, tu jedna osoba śpi, tu śpią osoby dwie, tam z tyłu na górze jeszcze dwie, a jeszcze może być super jeszcze jedna. I to się znowu właśnie przemienia. Ludzie się pytają, mmm, jak to można się wyspać? No, dowiecie się rano, e, jutro, w, w jutrzejszym vlogu się dowiecie. E, od uczestników ja ich tutaj będę przepytam rano, będzie wstawaj, wstawaj, jak się spało, nie? Zobaczymy, co, co powiedzą. Także tyle na razie. I to będzie już powoli koniec tego filmu. Jestem ciekawy, jak wy spędzacie święta, czy też tak jak my, troszeczkę szalonie, a jutro będzie jeszcze też bardziej szalony dzień. Oj tak. Może tutaj wstawię teraz kawałek, fragmencik, co się działo następnego dnia, co będzie w następnym odcinku, to będzie teraz. A jeżeli dotrwaliście do tego fragmentu, to napiszcie w komentarzu wodospady. Tak. Powiem wam, że uwielbiam to miejsce i wiele razy tutaj wracam, e, szczególnie, e, że mam te dobre wspomnienia i zobaczą, zobaczycie, jakie są mm, emocje tutaj ludzi z wycieczki w następnym vlogu. Więc zapraszam was na jutrzejszy film, w którym też się będzie dużo działo. A więc do zobaczenia jutro.